Cześć kochani subskryberzy, Maciej Kulhawik z tej strony. Witam wszystkich nowych subskrybentów na tym kanale. Bardzo dużo pojawia się nowych osób, za co jestem bardzo wam wszystkim wdzięczny. Dzisiaj wypiłem 3 szklanki wody, zrobiłem hiszpański, medytowałem, zjadłem pyszne, zdrowe śniadanko. Właśnie sobie zrobiłem kawę, chwilę muszę tutaj popracować na komputerze i zaraz jadę w świat odpoczywać od pokazów.
Railway Station.
Jestem! Kochani, dzisiaj szybciutko. Chciałem odpocząć od podróżowania po Polsce. W tym miesiącu zrobiliśmy z 20 pokazów po całej Polsce. Mamy 3 dni przerwy do kolejnych pokazów. Kolejny jest w Rzeszowie, później w Poznaniu. I chciałem odpocząć od tego jeżdżenia, a jednak wsiadłem w rozpadający się samochód kolegi. Sytuacje na drodze nie były takie kolorowe, jak widzieliście. I przyjechałem do czeskiej Pragi, do swojego przyjaciela, szalonego naukowca, szalonego programisty, który ma tutaj 50 różnych komputerów, telewizorów porozstawianych po całym pokoju, a Siri ścisza tutaj światło.
Przyjechałem odpocząć od podróżowania podróżą. I mam nadzieję, że wpłynie to kojąco na mój układ nerwowy. Bardzo się cieszę, że mogłem spotkać się ze swoim przyjacielem, z którym nie widziałem się przez chyba 7 miesięcy i bardzo się cieszę, że mogę trochę inaczej spojrzeć na życie, jakie on prowadzi, porównać życie, które ja prowadzę i wyciągać z tego wnioski. Jednak bardzo dużo czasu spędzaliśmy ze sobą we Wrocławiu. Jak on wyjechał do czeskiej Pragi, urwał nam się kontakt. Tak jakby urwał się kontakt, bo jak spotkaliśmy się tutaj, to od razu nasze energie się połączyły i wyszło tak, jakbyśmy się nie widzieli dosłownie 3 minuty. Jest to mój prawdziwy soulmate, przyjaciel mojej duszy. Would you like to say something, Mr. Harrison?
<laughs> No. What to say? Pleased to see you. <laughs>
Thank you very much indeed. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj gościć. A tak na szybko pokażę wam te monitory, bo to jest niesamowita sprawa. Tu jest jeden, tu jestem na drugim, tu jestem na trzecim, tu jest czwarty, tu jest monitor w pudełku, tu jest coś takiego, tu jest maczek, tu jest wyłączony, tu jest wyłączony, tu jest wyłączony, tu jest jeden maczek, tam jest drugi maczek.
What are you doing?
Is that enough? Do we have more?
What you want to put them all on?
Yeah, all of them with my picture on it.
We can <laughs> just turn them on.
<laughs> Dziękuję. Nie musimy tego robić. Dokleję sobie siebie na green screenie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, kochani, dzisiejszego krótkiego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!